Siema, siema, tu Magda Powieka i jest ze mną.
Nikodem Śmieszak.
Dziś nagrywamy odcinek... Ło. <laughs> Odcinek z Minecrafta i Nikodem będzie grał, ja będę mówić, później ja będę grać, on mówić i tak na zmianę. I nagram tak kilka odcinków. Więc zaczynamy.
E, laguje mi się chyba M C. E, jakby co.
Dobrze, więc ja tak jakby mniej więcej będę Nikodemowi mówić, co ma, co ma zbudować. Mamy taki limit czasu, więc odcinek będzie trwał około dziesięć minut.
Maksymalnie, albo ośmiu.
No, coś takiego.
No zanim się pożegnamy i wszystko.
No, włączaj Nikodem, bo nam się czas kończy. <laughs>
Wi! Napisałem wi. Napisałem wi! Wiktor!
Hmm, hmm.
Majtki lubię gryźć.
No. I tutaj taki komentarz do widzów. Jeżeli...
Mnie lubicie, to łapka w dół. <laughs> Żartuję.
Jeżeli...
Tu się zrespawnowałem i, i jak tutaj grałem z podestem, ty w odcinkach, tu się zrespawnowaliśmy, ale jaja.
Eee, dobra, już nic wam.
Jak nagrywałem multiplayer, ym, z nim, no nie przesłałem tych odcinków jednak, y, bo to było wariactwo, <clears throat> no to tutaj się zrespawnowaliśmy.
Nikodem, miałeś budować.
Aha, no spoko.
To więc zacznijmy od tego, żebyś spadł.
Au, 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 au. Dobra.
Więc...
I wspinamy się!
Mm,
Wspinamy! Wii!
dobra, możesz w końcu robić coś.
A skąd wezmę drewno do budowania? Skąd, skąd, skąd?
A nie masz tomany?
No ale nie będziemy używać. We, we, Dobra, ja zrobię krótkie cięcie, zanim zbiorę trochę drewna.
I jednak zmieniamy zasady. Nikodem będzie używał Too Many Items do budowania.
Ale nie we wszelkich takich już, jak nie będzie nic co zrobić, ani ten tego.
Ale jak mamy tylko osiem minut, to zanim ty to zbierzesz, to minie tyle czasu.
Mm, aha. A, spoko. Ale na mnie nie krzycz.
No ale y, będziemy używać Too Many Items. Więc Nikodem, mm, możemy zacząć budować.
Robię patyki.
Nikodem,
Co?
mamy jeszcze pięć minut.
Nie!
To nie rób tego, bierz se to, bo mamy tylko pięć minut.
No zbiorę trochę kobla.
Nikodem, zanim ty to zbierzesz...
Sześć mamy minut. Nieprawda, bo ja zrobiłem krótkie cięcie minutowe. Dobra. Nie, mam pięć minut, żartuję.
Po co to zbierasz?
Domek chcę zrobić tu.
Dobrze, to y, w tym odcinku Nikodem mniej więcej będzie y, sam zbierał rzeczy, a jeżeli...
Mówię, że brać to one items.
No ale jeżeli chcecie, żebyśmy używali Too Many Items, żeby były szybsze te odcinki, to nap- napiszcie pod tym odcinkiem.
No piszcie w komentarzach po prostu, czy jak mamy, czy mam brać to many items, yy, czy robić, czy na surwie tak.
Czy zbierać rzeczy.
No, czyli na surwie. Na surwie.
No. No więc napiszcie pod tym filmikiem komentarze, y, to my się do nich zastosujemy.
A co to znaczy?
Użyjemy ich, znaczy no, będziemy robić tam.
Głupi kolega!
Yy, no, wyłącz sobie Skype'a.
Okej.
I no. I jeżeli napiszecie, że możemy w komentarzach używać...
Dobra, lubię tego kolegę, ale on mnie zdenerwował, bo ja nagrywam. <laughs> Mopa.
Jeżeli napiszecie, że mamy używać Too Many Items, to w następnym odcinku ja już y, będę używać. No i z Nikodemem będziemy mieli własne serwery.
A co to znaczy serwery? Ale jakie serwery?
Y, znaczy, nie serwery, tylko te zapisy.
No, czy będziemy się wymieniać? Czy ta, te same mieć? Ty będziesz w moim?
No in, inne światy.
Aha! Bo już nie kumam.
Dobra, to ja już w moim następnym odcinku będę używać Too Many Items, ale jeżeli wam się to nie będzie podobać, to wtedy napiszcie. Może tak być?
Może, może.
No, no to ja będę używać Too Many Items, a jeżeli wam się to nie podoba, to napiszcie.
Widzowie są czasem wredni. Bez urazy, widzowie.
Znaczy, no, Nikodem, mamy takie krótkie odcinki, bo Nikodem ma trochę taki limit czasu, że jak ma dłuższy odcinek, to nie może się wysłać na YouTube.
No bo, no, no bo chciałem nagrać ten z G T A odcinek taki, który trwa dwadzieścia minut, no i mi się y, nie przesło, bo coś tam, y, coś tam przeciążyłeś, coś tam limit, przepraszamy za usterki.
No, więc możemy tak po dziesięć minut.
Maksymalnie.
No. No.
No jakoś tak. My do dwadzieścia sześć? To nie, czy dwadzieścia dwadzieścia?
Nie, możemy do dwadzieścia siedem.
A! dwadzieścia sześć. sześć. sześć!
E, dobra, nie, nic.
To Magda.
Nieprawda.
<laughs> Albo tak. Dobra! Chcę to szybciej niszczyć. Denerw...
No, jeżeli wam się nie podoba, że używam Too Many Items, piszcie.
Mówiłaś!
Pod filmikiem.
No tego już nie mówiłaś.
No właśnie. I dawajcie łapki w górę. I jeżeli chcecie, to wam polecamy naszą piosenkę Powieki. Yy, nie, nie mówię ciągle.
Magda, ciągle o tym mówisz.
Polecam wam naszą piosenkę Powieki i Nikodem poda link przy tym filmiku do tej piosenki.
Tak, podam, podam.
No, i jeżeli chcecie, to będziecie mogli sobie obejrzeć naszą piosenkę.
Dobra, subskrybujcie, komentujcie, yy, <clears throat> yy, opisujcie, no wszystko. Narka.
Żegnamy się, tu Magda Powieka.
I Nikodem Śmieszak, nara.
Do następnego odcinka mojego.
Pa.